Opowieść, część siódma. Przytłoczona tym, czego dowiedziała się ostatniej nocy, Nuszka bez dłuższego zastanowienia udała się w stronę siedliska swoich krewnych. Doskwierała jej gorączka. We wnętrzu wielkiej jamy uwitej z pnączy i korzeni roślin było ciemno, a przestrzeń oświetlało małe ognisko na środku. Co ty za szmatę masz na sobie? Powolnie zabrzmiał z ciemności surowy, damski głos. I coś taka otumaniona. Właścicielka głosu wyłoniła się z ciemności. Była to przedziwna istota z karykaturalnie podkreślonymi oznakami starzenia się kobiecego ciała, długimi, obwisłymi piersiami i pomarszczoną, bladą skórą. Całe jej ciało pokrywały siwe, cienkie włoski. Mamuno, musiałam się ubrać, bo poszłam do baby Jagi. Ignorując malujący się na twarzy mamuny grymas złości, Nuszka podeszła powoli do miejsca, w którym jedna z jej sióstr tańczyła ze zwabionym mężczyzną. Był cały spocony, dyszał, jak gdyby miał za chwilę wyzionąć ducha, a mimo to na jego twarzy widniał bezmyślny uśmiech, a oczy miał jakby przysłonięte mgłą. Boginka szarpała go za ręce i śmiała się radośnie. Gdy w tanecznym susie znalazł się bliżej nóżki, ta w jednym momencie chwyciła go mocno za ramiona, wyrywając go z objęć boginki i uderzyła nieszczęśnika w twarz. Mężczyzna oprzytomniał i jego uśmiech zaczął powoli przeradzać się w wyraz absolutnego zaskoczenia. Uciekaj! Wyszeptała do niego. Mężczyzna ostatkami sił wybiegł z jamy, a oniemiałe krewne nóżki wlepiły w nią oczy. No proszę, rozbrzmiał jadowicie głos mamuny. Pochwal się, czego się dowiedziałaś od baby Jagi, czym ci namąciła w głowie?